Dzień dobry kochani, rozpoczynamy nowy tydzień, jest poniedziałek, ja właśnie się zebrałam dzisiaj oczywiście bez makijażu. Ja mam wrażenie w ogóle, że w tych vlogach u mnie to widzicie mnie naprawdę w wielu sytuacjach mojego życia. Wiecie, na Instagramie, na TikToku, no w sumie na TikToku też czasami się pokazuje tak totalnie nieogarnięta, ale na Instagramie widzicie piękne zdjęcia, sukieneczki, tutaj jakieś sesje, a później przychodzą vlogi i człowiek się pokazuje, uzewnętrznia się po prostu na wszystkie możliwe sposoby. Czy ja mam z tym problem? Absolutnie nie. Myślę, że to jest właśnie cały urok nagrywania na YouTubie i pokazywanie takiej normalności myślę, że jest kluczowe. Ja to bardzo lubię i też staram się tutaj nie zamazywać, nie upiększać tego jakoś, tylko wyjmować kamerę w różnych momentach mojego życia. Właśnie myślałam, że mam coś z... Byłam pewna, że coś tutaj na moim ekranie się zepsuło, ale nie. A co do mojego prawa jazdy, to za jakieś 2 tygodnie minie dokładnie rok, odkąd zdałam moje prawko. I ja jestem sentymentalną osobą i tak sobie myślę, że przez ten rok naprawdę no wydarzyło się sporo też w kontekście moich umiejętności, jeśli chodzi o jazdę i widzę, że przez ten rok naprawdę różne trasy zrobiłam. Serio, ten rok od zdania prawa jazdy bardzo dużo też zmienił. I ja się cieszę, ja się tak bardzo cieszę, że ja robiłam wszystko, żeby zdać to prawo jazdy, żeby je dopinać, bo to jest rzecz, bez której nie wyobrażam sobie aktualnie mojego życia. I wiem, że dla niektórych to jest tylko i wyłącznie prawo jazdy, ale jak ktoś z Was prowadzi samochód i ma już prawko, to wie, że no to jest tak duże ułatwienie i też taki komfort. Ja nie gadam, dlatego że za jakieś 5 minut rozpoczyna mi się trening, więc ja lecę i rozpoczynamy ten piękny tydzień, dlatego że jest bardzo ładna pogoda, więc mam nadzieję, że będzie super. Stoję właśnie na parkingu, ale stwierdziłam, że muszę Wam to pokazać, dlatego że to jest ostatnio moja ukochana przekąska i moja koleżanka Julka tak naprawdę mi to przypadkowo pokazała, dlatego że ona to dostała w prezencie, ja u niej spróbowałam i ja się zakochałam. Na opakowaniu jest to określone jako chipsy, takie z tropikalnych owoców. Tutaj kupiłam jakiś taki miks, ale zaczęło się tak naprawdę od jackfruita, więc jeśli dostaniecie właśnie te chipsy z jackfruita z tej marki, to koniecznie próbujcie.
To jest dość drogie, bo ja za to zapłaciłam 28 zł, ale tu mam też jakieś banany. Co tutaj jest jeszcze? Ale wszystko rozchodzi się właśnie od tego jackfruita i to jest tak pyszne, ja nie wiem, to mi tak smakuje. Ma to taką trochę konsystencję, jakby było właśnie liofilizowane, trochę taki chips. I to tak chrupie. Jest to właśnie takie twarde, trochę takie liofilizowane. Pyszne. O, to też spoko. Zobaczę jeszcze te banany. Banany najsłodsze i takie najbardziej basicowe. Ale serio, ten jackfruit to totalne odkrycie, takie przypadkowe. Niestety nie należę do osób, które mają jakieś super umiejętności, jeśli chodzi o ulizane fryzury, wszystkie slick buny i tego typu rzeczy. Dobra, dzisiaj uliżemy sobie włosy na maskę. Dodam jeszcze trochę olejku, mam taki z Kerastase, bardzo go lubię. I oczywiście jeszcze jako fanka zapachu to użyję sobie perfum do włosów z Gisou. Dobra, może nie jest najgorzej, taki lekko ulizany kucyk. Chodzę sobie właśnie po Warszawie i mam swój main character moment, dlatego że jakoś tak doceniam, że tutaj jestem i mam takie flashbacki do tego, jak się tutaj przeprowadzałam i jakie emocje mi towarzyszyły i że gdzieś tam wiązało się to z takim nowym etapem w moim życiu i teraz jak tutaj już jestem i żyję, to przyznam Wam, że bardzo się cieszę, że podjęłam tą decyzję i bardzo się czuję dobrze tutaj. I Warszawa jest takim miastem, które jest naprawdę gdzieś tam głęboko w moim sercu, więc yeah. I mimo że kocham wracać do domu, to też czuję, że w jakimś stopniu tutaj w Warszawie tworzę taki swój drugi dom. Bardzo się cieszę, że po prostu spróbowałam tego miasta i w tak młodym wieku mogłam podjąć taką decyzję o przeprowadzce, o spróbowaniu, mimo że zawsze to się wiąże z różnymi takimi odczuciami, ale ten czas leci tak szybko, że serio już mija wiele miesięcy, kiedy ja tutaj żyję w Warszawie, od kwietnia tak naprawdę i ja nie wiem, kiedy to zleciało, tak szczerze.
Dzisiaj takie śniadanko, granola z patelni, jogurt grecki, tutaj pudding chia, taka niewielka ilość, bo skończyły mi się nasiona chia, trochę masła orzechowego, nektarynka, takie płatki kokosowe i zabieram się za jedzenie. Dzisiaj jest przepiękna pogoda, siedzę sobie na tarasie, właśnie takiej pogody oczekiwałam, jest bosko.
Ale dzisiaj objętość na włosach. Muszę Wam się pochwalić, jaka dzisiaj piękna macza mi wyszła. Spójrzcie na ten kolor i on naprawdę w rzeczywistości taki jest. Tak intensywny. Jest to połączenie tak wody kokosowej, mleka owsianego i maczy. I uważam, że to jest chyba moja topka, jeśli chodzi o smak, bo na samym mleku owsianym ostatnio jakoś tak mi, no ta macza, nie wiem, nie siedzi po prostu. I właśnie dodaję trochę mleka owsianego do maczy, kiedy już ją tym czasenem roztrzepię z wodą. No i właśnie to połączenie jest dla mnie idealne. Serio, mam wrażenie, że wtedy najlepiej wybija się ten smak maczy. I ostatnio weszłam też na mój profil na Instagramie. I ja w 2022 roku prowadziłam taką serię, że nagrywałam reelsy, jak robię jakieś napoje, jakieś lemoniady, kawy i właśnie macze. I pamiętam, że w tamtym momencie, to był właśnie 2022, Oro Matcha jeszcze nie była tak popularna. Fajnie jest widzieć na przestrzeni właśnie tego czasu, jak bardzo jakaś marka się rozwija, że jesteście od samych początków, bo ja właśnie z właścicielem Oro Matcha znam się osobiście i pamiętam, kiedy właśnie dostałam od nich pierwszy raz, jak oni w ogóle wchodzili na rynek, tą ich maczę i to był właśnie chyba 2022 z tego, co mi się kojarzy. I teraz jak widzę, jak bardzo marka prężnie działa, jak bardzo się rozwijają, to aż mam taki uśmiech na twarzy, że mogę być przez te wszystkie etapy. Ostatnio w ogóle dostałam od nich tak super niespodziankę. Jest to tak piękny zestaw, że ja prawie się popłakałam, jak ja to zobaczyłam. Jest to, zobaczcie, cały zestaw nowy do robienia maczy. To jest najbardziej randomowe rozpoczęcie nagrywania, dlatego że przyjechałam wczoraj wieczorem tutaj do domu rodzinnego i w sumie nic nie nagrywałam, ani jak jechałam, nie powiedziałam i też w sumie nie powiedziałam moim rodzicom, że przyjeżdżam akurat wczoraj, dlatego że oni myśleli, że przyjadę dzisiaj jakoś wieczorem i zrobiłam im taką małą niespodziankę. I tylko Julka wiedziała i spędzam sobie już tutaj jeden dzień w domu. Nic nie nagrywałam, dlatego że trochę się poczułam, jakbym była na takich prawdziwych wakacjach. I to jest aż dziwne, że wiecie, przyjeżdżam tutaj do domu rodzinnego i czuję taką różnicę, że moja głowa odpoczywa i dzisiaj właśnie jak sobie leżałam na leżaku, to było tak przyjemnie, było tak fajnie, poczułam się tak, że jestem w domu. Dlatego też jestem w stroju kąpielowym. Może aż tak nie widać, żebym się opaliła, ale trochę leżałam, więc dzisiaj taki dzień na luzie. Fajnie, cieszę się, że przyjechałam do domu, dlatego że jest też taki dłuższy weekend, jutro jest święto, więc myślę, że zostanę sobie na kilka dni i później wrócę do Warszawy. Siedzę sobie teraz, tak usiadłam na moim biurku. Czemu nie?
I oglądam sobie zachód słońca. Otworzyłam moje okno dachowe. Mój telefon w ogóle stoi w tak dziwnym położeniu, że jeden niewłaściwy ruch i pożegnałabym się z moim telefonem, więc jest to trochę nieodpowiedzialne, jest to trochę w moim stylu, ale nic się nie stanie, umówmy się, nic się nie stanie. Więc otworzyłam sobie okno dachowe i oglądam sobie zachód słońca, bo czemu nie? To jest najlepsze uczucie, naprawdę. I nic więcej mi nie potrzeba i najbardziej, czego potrzebowałam, to chyba tej ciszy. A, i coś, co ja najbardziej doceniam po powrocie do domu, to jest jedzenie takich świeżo zerwanych warzyw. Dosłownie, ja wychodzę i na tarasie zrywam pomidory i nie wiem, kolendrę, miętę, bazylię, wszystko mamy posadzone. Moja mama w ogóle bardzo o to dba, moja mama ma hopla na tym punkcie, moja mama kocha wszystko związane z ogrodem, własnymi warzywami, warzywnikiem i mam wrażenie, że moja mama zaszczepiła we mnie miłość do takiej świadomości posiadania własnego ogródka, własnych warzyw i też takiej świeżości tych produktów, organiczności, że tak powiem, i tego, że jest to takie własne, więc tak myśląc przyszłościowo, ja myślę, że jeszcze bardziej we mnie to uderzy, że ja będę potrzebowała tego, bo na razie, wiecie, ja jestem nastolatką, ja mogę sobie jeść pomidory ze sklepu, ale mam wrażenie, że jak ja będę miała tak, nie wiem, 40-50 lat, to będę chciała, to będzie mój po prostu życiowy sukces, posiadanie właśnie jakichś swoich takich upraw czy czegoś, takiego właśnie ogródka ze wszystkimi pysznościami. Mam wrażenie, że jeszcze na ten etap życia ja nie myślę o tym, żeby tworzyć, wiecie, swój dom, swoją przestrzeń ogrodniczą, ale to we mnie uderzy. Ja tak myślę, ja to czuję wewnętrznie, że moja mama we mnie to zaszczepiła, bo to jest największa satysfakcja, że coś od małego nasionka możemy wyhodować i delektować się tym i tak naprawdę to tworzy nasze życie. Do tego jesteśmy stworzeni, żeby jeść właśnie takie produkty.
Poranna misja robienia bajgli. Z mojego przepisu zostawię Wam w opisie, ponieważ dodałam go na stronę. Teraz lecę do piekarnika i zobaczymy. Mam nadzieję, że wyjdą tak samo dobrze jak zawsze.
Dzień dobry kochani, witam się z Wami w poniedziałek. Wróciłam... Jest poniedziałek, wróciłam do Warszawy. Ostatnie dni ja bym podsumowała jako odpoczynek, pyszne jedzenie, rodzina i odmurzenie. Potrzebowałam właśnie tego czasu w domu rodzinnym i pojechałam właśnie na ten dłuższy weekend. Wróciłam teraz z taką troszeczkę nową energią. Jest poniedziałek, więc teraz czas się trochę odgruzować, wrócić do rutyny, tutaj do mojego mieszkania, do życia. Więc zaraz biorę prysznic, dlatego że dzisiaj przyjechałam samochodem, robiłam trasę, ogarnęłam tutaj jakieś rzeczy. Chciałam specjalnie wcześniej wyjechać rano, więc już teraz jest południe i ja jestem w mieszkaniu. Wieczorem widzę się też z moją koleżanką, więc bardzo się cieszę, bo ten wakacyjny czas jest taki specyficzny, bo większość jest w rozjazdach, czyli ktoś jedzie do domu rodzinnego, kogoś tutaj nie ma. Pod moją nieobecność przyszedł mi nowy mikrofon, a w sumie to w zestawie są dwa. Te takie mikrofoniki do nagrywania, bo ostatnio jeden mi się zepsuł, a się okazuje, że jest to naprawdę przydatne i czasami do niektórych TikToków lubię to mieć ze sobą i nagrywać tak do mikrofonu. Na przykład jak jestem gdzieś na mieście, nagrywam jakieś jedzenie czy coś testuję, to w sumie fajnie mieć ten mikrofon. Wiem, że wiele... O, kurier. I tak sobie przypomniałam, bo akurat kurier przyszedł, że muszę jeszcze dzisiaj kilka paczek dodatkowych wysłać na Vinted, dlatego że dzisiaj rano kilka wysłałam i muszę jeszcze pozostałe dzisiaj wysłać, dlatego że ostatnio właśnie robiłam wyprzedaż szafy na Vinted. Oh god, nie wiem, kiedy ja ostatnio miałam pokręcone włosy, ale dzisiaj zobaczyłam lokówkę w mojej szafce i stwierdziłam, chcę pokręcić włosy, więc oto są. Bardzo lubię ten efekt na krótszych włosach, jak teraz mam, dlatego że mam wrażenie, że te włosy są takie lekkie i te loki, które są tutaj u dołu, tak nie obciążają tych włosów, więc podoba mi się ten efekt. Ostatnio też pisałam z Aldoną, która właśnie zajmuje się moimi włosami i już od jakiegoś czasu stale do niej chodzę i przyznam Wam, że wysłałam jej kilka zdjęć, że ostatnio moje włosy mają takie glow, objętość i że jestem taka zadowolona i że rzeczywiście to bardzo dużo zależy od pielęgnacji, jakiej używamy, od produktów, które nam służą. I zauważyłam, że widzę też poprawę w kondycji moich włosów. To samo też Aldona powiedziała jakiś czas temu, jak u niej byłam. I jednak stawiam na to, żeby te włosy wyglądały zdrowo, dlatego też jakiś czas temu właśnie zdecydowałam się, żeby trochę je podciąć, żeby one tak ładnie wyglądały. I ja jestem zwolenniczką właśnie, żeby ściąć włosy, kiedy już widać, że one na końcach się kruszą, a nie na siłę zostawiać. I kolejna kwestia to jest kolor moich włosów, dlatego że ostatnio moja babcia się mnie spytała, czy mam pofarbowane włosy, czy to są moje naturalne. No i jej mówię, że Naturalne, ale może gdzieś tam jeszcze być widać kilka takich pasemek jaśniejszych, dlatego że ja w czerwcu tamtego roku na wakacje właśnie zrobiłyśmy taką przemianę. Miałam właśnie takie mocno widoczne, jaśniejsze pasemka. I teraz głównie, wydaje mi się, że tak w 90% jest mój naturalny kolor. Może gdzieś tutaj jest kilka takich jaśniejszych pasemek, ale w głównej mierze jest to mój naturalny kolor. I totalnie nie żałuję, że wtedy właśnie zrobiłam sobie na wakacje te takie jaśniejsze pasemka, dlatego że to bardzo ładnie wyglądało i jeszcze jak słońce tak musnęło, to właśnie był taki lekko złoty kolor, no pięknie to wyglądało. I chyba każda dziewczyna się ze mną zgodzi, że jak włosy mają swój dobry dzień, to od razu plus 10 do wszystkiego. A jeszcze przed wyjściem perfumy na dziś to jest Jo Malone, ich nowy zapach, malinka. Naprawdę pachną bardzo słodko, ale jak ja jestem zwolenniczką takich perfum bardziej, wiecie, piżmowych, mocniejszych, takich trochę niszowych, to tutaj na wakacje idealnie nie są właśnie takie przytłaczające. Wydaje mi się, że to jest taki zapach wakacji, to są takie landrynki zamknięte po prostu we flakonie. Czasami lubię po prostu popsikać się takimi perfumami, które pachną jak taki cukiereczek. Zostałam uwięziona w samochodzie pełnym piany. Przyjechała Julka. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dlatego, że dzisiaj mamy cały dzień zaplanowany na nagrania. Ja cały czas mam wrażenie, że tutaj nie jest zamknięte okno i nagrywamy dzisiaj kilka takich siostrzanych współprac i bardzo to lubię, że możemy na swoich profilach też oprócz takiego swojego kontentu też przeplatać właśnie trochę tego siostrzanego i możemy niektóre materiały tworzyć właśnie razem. Uważam, że czasami to jest bardziej kreatywniejsze, wygląda to fajniej, można produkt czy na przykład jakieś ubranie, czy dodatki do stylizacji fajniej pokazać na dwóch różnych osobach, w różnych na przykład stylizacjach. Teraz suszy samochód. Już umyła, teraz suszy. Wygląda to dość ikonicznie. A więc kończąc już tak szybko, uważam, że jest to bardzo taki duży przywilej, że mogę tworzyć też niektóre materiały właśnie z siostrą, że jesteśmy w tym wszystkim obie.
Chcesz pokazać, jakie buty miałyśmy na sobie?
Kozaki.
Poczekaj, o, widać teraz. Miałyśmy na sobie dzisiaj takie buty, a jest ile stopni? Jest 25, a chodziłyśmy po mieście w kowbojkach. Chłodzimy się teraz w samochodzie, dlatego że nie przypuszczałyśmy, że dzisiaj będzie tak ciepło. Ja wzięłam marynarkę. Dobrze, chociaż nie wzięłam długich spodni, bo to by była masakra. No i jeszcze nagrywałyśmy akurat w takich trochę jesiennych butach, ale zjadłyśmy pyszną kanapkę w Charlotte. Pierwszy raz ją jadłam. W ogóle hit.
No, ja ją jadłam już któryś raz. Jest świetna.
Bardzo dobra. Serio, uważam, że mi się kiedyś Charlotte właśnie tak bardziej kojarzyło z czasami takiego gimnazjum i jedzenia właśnie tych ich czekoladowych kremów.
Tak, i croissantów, croissant.
No. Croissant. Ale naprawdę Charlotte jest spoko.
Uważam, że Charlotte przeżywa swoją drugą młodość i jest fajnym miejscem.
Tak.
Przepraszam, że jestem taka nieobecna. Muszę nadrobić wszystko.
Jezu, ja powiem ci dzisiaj hita. Zapomniałam ładowarki z domu. Podłączyłam sobie telefon do ładowania wczoraj wieczorem kablem do końcówką, tak, do laptopa.
Laptopa.
Wstaję dzisiaj rano, oczywiście miałam budzik, miałam wyłączony telefon, miałam dosłownie, rozładował całkiem, nie wiem, nie ładował się po prostu przez noc, mimo że jak go już podłączałam wieczorem, to miało tam, nie wiem, 25%.
Rozładował się?
Ja się budzę i nie wiem, która jest godzina, nie mam zegarka nawet przy tym i ja mówię, co się dzieje, czy ktoś mi pranka zrobił? Patrzę
No raz takiego pranka nam zrobiłaś. Jezu.
i ja patrzę na telefon, czerwona bateryjka ta się świeci. Ale dobrze, że nie zaspałam i że nie wiem, nie była godzina 11, tylko obudziłam się o racjonalnej godzinie 8, więc...
Wyłączyć telefon. Ja nie będę.
Ej, umiesz tak zrobić?
Nienormalne.
Wróciłyśmy już sobie na spokojnie do mieszkania. Jestem też w szoku, tak nawiązując jeszcze do włosów, to trzymają mi się loki. A to jest aż dziwne jak na mnie, dlatego że ja zazwyczaj, to jest właśnie średnioporowate włosy, czy niskoporowate się...
Niskoporowate. Chyba tak.
Nie mówisz tutaj jakiegoś...
A nie, niskoporowate. Niskoporowate. Bo wysokoporowate to są chyba takie włosy, które się właśnie łatwo kręcą.
Ale mam też do Was takie jedno pytanie, a w sumie bardziej zastanawiam się, czy to zależy od człowieka, czy może ja po prostu czasami natrafiam na takich ludzi. Bo widzę taką różnicę, bo teraz jak mieszkam w mieszkaniu, no to z większą ilością ludzi mam styczność wychodząc z mieszkania niż jak wychodziłam z domu. Na przykład wsiadając do windy, jestem ciekawa, czy na przykład mówicie dzień dobry, albo witacie się, jak ktoś jest w windzie, to czy witacie się z tą osobą i mówicie dzień dobry, czy po prostu wsiadacie do windy i jak nie znacie tej osoby, to nic nie mówicie.
Bo mówię tutaj właśnie o totalnie obcej osobie, bo ja na przykład tak mam, że jak wsiadam do windy albo gdzieś przechodzę tak blisko, gdzieś, no wiecie, wokół tutaj, no to mówię dzień dobry, nawet jak kogoś nie kojarzę z twarzy, tylko no wydaje mi się, że w ogóle wsiadając do windy to jest takie specyficzne miejsce, gdzie ja mówię dzień dobry. Jest mi tak wewnętrznie trochę głupio wsiąść do windy i nie powiedzieć nic, bo mam wrażenie, że jest wtedy taka niezręczna cisza, więc jak wsiadam do windy, no to po prostu mówię. Ale mam wrażenie, że czasami miałam taką jedną sytuację, ale mnie wtedy tak trochę zamurowało, bo ja wsiadam do windy, mówię dzień dobry i ta pani się do mnie nie odezwała. I ta pani do mnie spojrzała i ja miałam takie, czy ja coś robię źle? Więc jestem ciekawa. Tak samo większość osób, jak mijam, no to raczej odpowiada albo mówimy sobie nawzajem dzień dobry, albo cześć, cokolwiek.
W ogóle bardzo fajne środowisko biegaczy. Ja na przykład, kurde, biegam stosunkowo krótko.
Ja pokazuję zawsze.
Albo macham, albo oni się uśmiechają.
Ale właśnie ja mam wrażenie, że to jest kwestia taka, kwestia człowieka i to chyba nie ma reguły.
Człowieka. A ja się uśmiecham, na przykład biegnie jakaś dziewczyna, ja się uśmiecham.
Ja też się uśmiecham.
Albo na przykład...
Ja często rękę pokazuję.
Albo facet ostatnio jakiś taki starszy normalnie do mnie też machnął. Także no.
Nie wiem, ja właśnie w tym takim środowisku sportowym to już jest inna kwestia, ale właśnie taka, mijając ludzi, mam wrażenie, że fajne jest mówienie takiego cześć, dzień dobry, dziękuję. Czeka nas jeszcze dzisiaj jedno nagranie, więc żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo, że mogliście towarzyszyć mi w różnych momentach z ostatnich dni. Przesyłam Wam buziaki i widzimy się w kolejnym weekly vlogu. See ya!